Dzisiaj na kanale o domu porozmawiamy o tym, czy warto kupić airfryera, jakie są plusy i minusy takich urządzeń i porozmawiamy o tym na przykładzie urządzenia Sharp, ale nie tylko, bo o tym Sharpie będziemy mówić, bo korzysta z niego Łukasz Kotkowski, ja właśnie u niego nagrywamy ten materiał, ale moja praktyka jest nieco szersza, bo miałem już airfryery firmy takich jak Philips, którego używam na co dzień, Xiaomi, którego testowałem, a także Tefal, którego dawno temu kupiłem jako mój pierwszy airfryer. No i właśnie, czym są te airfryery? Po polsku mówi się, że to są frytkownice beztłuszczowe, ale moim zdaniem w tym jest kłamstwo, bo to ani frytkownica, w sensie to jest frytkownica, ale frytkownica jednoznacznie kojarzy nam się tylko z przygotowywaniem frytek, czy to zwykłych, czy z batatów, a tutaj można przygotować znacznie więcej różnych dań, a do tego nie jest w 100% beztłuszczowa, bo jeżeli nie będziemy chcieli tutaj w ogóle używać tłuszczu, to to jedzenie będzie mimo wszystko niedobre. Wiem, bo próbowałem to zrobić, ono za szybko robi się suche, ono smakuje gorzej, to nie jest po prostu to, więc tego tłuszczu trzeba używać. Nie trzeba go używać dużo, nie trzeba lać go z butelki jakiegoś oleju, tylko wystarczy nawet spryskać. Ja, żeby ograniczyć spożycie oleju, no to właśnie kiedy robię jedzenie, to staram bardziej się je spryskiwać tłuszczem, a nie je po prostu zalewać. I do robienia jedzenia w airfryerze właśnie taki spryskiwacz tłuszczu jak najbardziej wystarczy, bo te ilości są bardzo małe, ale jednak są, więc nie możemy mówić, że to jest beztłuszczowe. Więc ja bym to raczej nazywał opiekaczem niskotłuszczowym, ale wiadomo, że nie będę tego robił, bo mamy inną nomenklaturę i ludzie szukają innych rzeczy, więc no nadal będziemy to nazywać niestety frytkownicą beztłuszczową. I powiem Wam, że zasada działania tego urządzenia to jest po prostu banalna, bo mamy tutaj dwie rzeczy. Mamy grzałkę i mamy wentylator. I gdyby ludzie reagowali na airfryery jak na Thermomix, to już miałbym w komentarzach napisane, że o, jak to kilkaset złotych za grzałkę mam zapłacić, to ja grzałkę sobie kupię za 15 złotych i będę dmuchał ustami i będę miał to samo, po co przepłacać. Jednak te airfryery robią się coraz popularniejsze. Dlaczego? Właśnie ze względu na cenę. Ten model, który tutaj mamy, on kosztuje niecałe 700 zł i Wam powiem, że tutaj mamy do czynienia z urządzeniem zaawansowanym, bo zobaczcie, że mamy tutaj dwie komory, które mogą pracować razem albo osobno, więc możemy naraz przygotować mniej posiłku albo jedną większą porcję posiłku, albo na przykład w jednej komorze możemy przygotowywać mięso, a w drugiej ziemniaczki i pamiętajcie, że mięso zjedz, a ziemniaczki możesz zostawić. Jakie parametry tutaj mamy do ustawienia? Też dwa. Czas oraz temperatura. Koniec. Oczywiście, kiedy tutaj spojrzycie, to tutaj Sharp na przykład zrobił, że mamy mnóstwo programów, że taki jest do frytek, taki jest do takiego mięska, taki do innego mięska, taki do rybki i w ogóle. No tylko to są takie nastawy po prostu. To są wcześniej zaprogramowane wartości czasu oraz temperatury i gwarantuję Wam, że na początku z tego być może będziecie korzystać, bo po prostu nie będziecie wiedzieli, jak co nastawiać, Ale później to się kończy tak, że czego nie robicie, to ustawiacie sobie tę temperaturę taką, jak uważacie, albo taka, jak jest w przepisie w jakiejś aplikacji na przykład, czy w innym Ania gotuje, zależnie z czego korzystacie, i będziecie dobierać do tego czas. Do tego te nastawy nie są uniwersalne. To nie jest tak, że jak tutaj jest napisane, że do kurczaka trzeba 30 minut i 190 stopni, no to że to będzie dokładnie 30 minut i 190 stopni. Absolutnie nigdy tak nie jest. Co kilkanaście minut trzeba otworzyć, zobaczyć, czy tutaj na pewno wszystko jest ok. Najlepiej to całkiem wyjąć, jeszcze sobie zamieszać, no bo wiadomo, że jeżeli to powietrze dmucha z jednej strony, to z jednej strony będzie bardziej przypieczone, a z drugiej surowe. Więc nie jest to na pewno urządzenie bezobsługowe, tak jak wielu osobom się wydaje, ale moim zdaniem i tak jest ekstremalnie proste w obsłudze w porównaniu na przykład do takiego piekarnika, gdzie rzeczywiście mamy mnóstwo funkcji, mamy mnóstwo programów, zwłaszcza w tych nowszych modelach, a tutaj temperatura, czas i koniec. Jednak niektóre airfryery, na przykład ten, mają taką rzecz, że jeżeli korzystacie jednak z tych predefiniowanych programów, no to w trakcie jego dostajecie informację o tym, żeby jednak wyjąć to jedzenie i je zamieszać, po to, żeby równomiernie się opiekło z każdej strony. Więc powiedzmy sobie teraz o plusach i o minusach airfryerów. Jeżeli chodzi o plus, to na pewno jest sprzęt, w którym możemy przygotowywać zdrowe posiłki, bo wiele osób pyta, a czy robienie jedzenia w airfryerze jest zdrowe? Bo kiedyś na przykład mówili, że w mikrofali to jest niezdrowe, ale okazało się, że to kłopoty, ale może w airfryerze to jednak niezdrowe. No wam powiem, samo przygotowywanie to jest zdrowe, nic tutaj nie szkodzi, ale to nie jest tak, że wszystko, co tutaj włożycie, to magicznie zamieni się w zdrowe danie. Jedziecie do McDonalda, wezmę sobie zestaw z McRoyalem, wrzucę tutaj, nastawię na podgrzewanie i wychodzi z tego kaloryczność jak sałatki. Nie. Tak jak z każdym jedzeniem, to czy coś jest zdrowe, czy nie, no to zależy po prostu w dużej mierze od samego jedzenia. Na pewno tutaj da się gotować zdrowo, bo tak jak mówiłem, do przygotowywania jedzenia nie trzeba tutaj używać dużej ilości tłuszczu, wystarczy jedzenie tak naprawdę spryskać. Drugi plus to jest łatwość użycia. Na początku oczywiście możecie być zdezorientowani, ale później, mówię wam, nauczycie się korzystać z tego sprzętu dosłownie w kilka dni i po prostu będziecie wybierać odpowiednią temperaturę, będziecie wybierać odpowiedni czas. W większości przypadków nawet nie będziecie korzystać z tych predefiniowanych programów. Airfryery to są także urządzenia uniwersalne i powiem Wam, że tutaj można piec, smażyć i tak dalej. Tutaj można zrobić mnóstwo rzeczy, mimo że w ogóle na to nie wygląda, bo może się wydawać, że to taki mały piekarnik, mały opiekacz i tak dalej, ale to naprawdę jest świetne do rozmrażania na przykład rzeczy. To jest świetne do zdrowego gotowania. To jest bardzo dobre do tego, żeby sobie jakąś zapiekankę czy coś innego niezdrowego dla odmiany tutaj przygotować. Mamy tutaj też opcję pieczenia, no więc tak naprawdę możemy tutaj zrobić niemal wszystko.
I ja wiem, że zaraz ktoś się znajdzie, kto powie, a ale tutaj spaghetti to nie zrobisz, makaronu tu nie ugotujesz. Powiem wam, że niby na siłę się da wszystko zrobić, no ale tak, to nie jest urządzenie do tego, jednak zdecydowaną większość rzeczy kuchennych możecie zrobić tutaj. I gdybym ja na przykład teraz miał wybrać jeden sprzęt, który będę miał u siebie w kuchni, no to możecie się zdziwić, ale to nie byłby Thermomix, tylko byłby to właśnie airfryer, przez to, że wydaje mi się bardziej uniwersalny, no i jest tańszy, bo to też ma znaczenie. Kolejna zaleta to jest szybkość, bo tutaj jedzenie naprawdę przygotowuje się bardzo szybko i to przekłada się poniekąd na kolejną zaletę, którą jest koszt eksploatacji. No bo w przypadku piekarnika najpierw ten piekarnik trzeba rozgrzać, on pobiera wtedy mnóstwo energii, później pobiera mniej, bo już jest rozgrzany, a tutaj sprzęt działa na pełnych obrotach od samego początku i dodatkowo ogólnie pobiera mniej energii niż piekarnik. Tak naprawdę, żeby airfryer zużył tyle energii co piekarnik, to w jednym albo w drugim urządzeniu musielibyśmy coś przygotowywać długimi godzinami, a tutaj tak się nie robi. Tutaj większość programów to zajmuje, żebym spojrzał teraz, 30 minut widzę w przypadku kurczaka, a inne takie podstawowe rzeczy jak frytki 18 minut. I w airfryerze jedzenie przygotowuje się tak po prostu szybciej, nie tylko przez to, że piekarnik musi się rozgrzać. Jeżeli chodzi o zużycie energii w tym czasie, no to też jest ogromne. Nie będę Wam podawał konkretnych przykładów, bo możecie mieć różne piekarniki i różne airfryery, ale z tego, co my trzej wszyscy sprawdzaliśmy, no to te różnice są trzykrotne, w niektórych przypadkach nawet czterokrotne i to ma ogromne znaczenie, zwłaszcza teraz, kiedy ten prąd ciągle drożeje. A kolejna zaleta to czyszczenie, no bo piekarnika przecież nie wyjmiesz i nie włożysz do zmywarki, a tutaj to prawie wszystko, co się brudzi, no to wyjmujesz i możesz albo umyć gdzieś pod zlewem, albo wsadzić do zmywarki. Każdy, kto miał okazję czyścić piekarnik, to wie, jakie to jest piekło. W przypadku airfryera tego nie ma. Jeżeli chodzi o wady, no to mamy zasadniczo trzy. Pierwsza to jest fakt, że to potrafi być urządzenie głośne. W sensie ten na przykład model, który tutaj mamy, on nie jest bardzo głośny, ale jest słyszalny. Dlatego jeżeli macie okazję, to po prostu pójdźcie do jakiegoś sklepu z elektroniką, z takimi sprzętami, <coughs> Media Expert, i po prostu sprawdźcie sobie ten sprzęt, bo w większości przypadków możecie go tam odpalić i zobaczyć, jak głośno pracuje. Kolejna wada to jest fakt, że to jest kolejne urządzenie, które musi stać na wierzchu. To nie jest piekarnik, który mamy ładnie zabudowany. To jest urządzenie, które w większości przypadków już kupujemy sobie do mieszkania. I się okazuje, że nam stoi Thermomix, stoi ekspres do kawy, jakiś soda stream do wody, jakiś jeszcze filtr do wody, jeżeli ktoś ma zewnętrzny. Do tego stawiamy airfryera, już sami się czujemy jak w tym elektromarkecie <coughs> Media Expert. No i po prostu tych sprzętów może być za dużo. Ja na przykład mam ten problem, że nienawidzę mieć dużo rzeczy na wierzchu, a u mnie znowu stoi Thermomix, airfryer, frytkownica, jakieś pierdoły, no i mam kuchnię po prostu zagraconą.
No i airfryer jednak nie zawsze zastąpi piekarnik z prostego powodu. To nie jest tak duże jak piekarnik. Większość, zwłaszcza tanich airfryerów, no to są małe pierdołki, jak połowa tego. I to jest jeden z największych airfryerów na rynku, bo mamy tutaj 2 razy 4 litry. Matematykę zostawiam Wam, ale powiem Wam, że jak ja mam na przykład tego swojego Philipsa, który jest naprawdę spory, to on ma misę 7,3 litra, więc zarówno ten Sharp, jak mój Philips to są jedne z największych airfryerów na rynku pod względem pojemności, ale mimo wszystko są sporo mniejsze od piekarnika i czasami tego po prostu nie da się przeskoczyć. No i już tak dobijając do brzegu powiem Wam, czy warto kupić tego airfryera, czy nie. Jeżeli wysłuchaliście moich argumentów za, przeciw, w większości jednak za, to pewnie wyrobiliście sobie zdanie. Moim zdaniem są to świetne urządzenia, które bardzo ułatwiają życie. Sam bardzo często ich używam. No właśnie do jakiegoś rozmrażania, do przygotowywania posiłków, jak śmiecia jakiegoś chcę odgrzać czasami, no każdy to robi, nie oszukujmy się. To też robi to w airfryerze, bo jest po prostu szybciej, a do tego, jak widać, dochodzi do tego argument ekonomiczny, no bo w airfryerze gotuje się po prostu znacznie taniej. Więc ja jestem zadowolony ze swojego sprzętu, Łukasz ze swojego Sharpa też. Tylko mnie i jego denerwuje to, że to jest duże i stoi na wierzchu, ale wiadomo, że coś za coś. I ja na przykład znacznie częściej używam już airfryera niż piekarnika, a Łukasz to w ogóle cały czas teraz airfryera używa, bo mu zaraz po gwarancji pękła szyba w piekarniku Samsunga, więc nie ma wyboru, ale też jakoś przesadnie nie narzeka, nie mówi kurczę, muszę tego airfryera używać, jak mi źle i niedobrze z nim. Nie, bo to są po prostu dobre urządzenia, w których da się zrobić, podejrzewam, z 90% tego, co się robi w piekarniku, ale robi to się szybciej, prościej i taniej. A poza tym co? Formalności, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. No i mamy dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne, więc jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, no to piszecie hasło opiekacz powietrzny, bo to tak powinno się tak naprawdę nazywać. I co? Widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o domu, ale też na kanale o technologii i słyszymy w podcaście o technologii. Cześć!